Cześć! Dziś odkręcimy klamkę od okna. Będzie to takie typowe okno plastikowe. Jak odsłonimy plastikową osłonkę, pokażą się dwie śrubki. Trzeba będzie je po prostu odkręcić. Nie powinno to naruszać żadnej gwarancji ani nic takiego. I klamka jest zdjęta. No tyle, że okno jest otwarte, więc żeby je zamknąć, musimy z powrotem użyć klamki. Wtedy okno jest zamknięte, zabezpieczone. Żeby przykręcić, no to analogicznie z powrotem te śrubki musimy sobie wkręcić. I klamka jest zamocowana. Dzięki.